Siemano, Górska Zwyrka. Może to nie jest normalna zwyrka, może to nie są góry, ale...
To jest 4,5 tysiącletnia zwyrka.
Artefakcik. Ręką człowieka wykonany.
Szorcik.
You see, it is easier to match his hair.
No, или в room,
No, jak już się daliśmy oskubać na parę dolców zielonych, piękniutkich.
No to chociaż uwiecznijmy, kurwa, te arafatki na głowie.
Tak, uwiecznijmy to. Ale co?
Arafat, nie Arafat.
Stać nas, kurwa, na takie czapojery. A tutaj się takie bydle posadowiło, patrzcie. Czy to kot? Jeb! Sporawy. Tak to jest. Ludzi w opór, ale warto. Bardzo ładnie to wszystko wygląda.
Prawda?
No i zobaczyć coś tak znanego, tak rozpowszechnionego, to...
To jeden z cudów świata w końcu, tak?
No, chyba trzeba raz w życiu chociaż. Aha, no tak, i trzeba robić uniki, bo tutaj właśnie atakują okrutnie.
$1, man.
$1.